Właśnie na torze w Pile trwa prezentacja zawodników obu zespołów, ale tak zwykle bywało, niezależnie od tego, czy spotkania pomiędzy tymi drużynami toczyły się na torze w Pile, czy też w Bydgoszczy, zwykle emocji nie brakowało. Tomasz Gollob z numerem pierwszym, z numerem drugim Michał Robacki, trzy Piotr Protasiewicz, cztery Australijczyk Shane Parker, pięć kolejny Australijczyk w drużynie z Bydgoszczy Ryan Sullivan, sześć Przemysław Tajchert, w rezerwie jest Krzysztof Słaboń, trenerem drużyny bydgoskiej Jerzy Gniaś po prawej stronie. Dla niego czterodniowe spotkanie z żużlem. Pamiętamy, rozpoczęliśmy ten mikrocykl Tomasza Golloba, mikrocykl startowy w Ipswich w czwartek. W piątek jeździł wspaniale w Lesznie. Wczoraj jedenaście punktów w spotkaniu swojego zespołu Ipswich na torze w Eastbourne w Knockout Cup, ale awansowało Ipswich do następnej rundy, bo tam mecz i rewanż się liczył i jedenastoma punktami wcześniej wygrali u siebie żużlowcy Ipswich, a więc wyeliminowali drużynę Eastbourne. No i dzisiaj zobaczymy, jak Tomasz Gollob spisze się na torze w Pile. Za moment wciśnie guzik pan Włodzimierz Kowalski, taśma pójdzie w górę i rozpoczną się, miejmy nadzieję, wielkie żużlowe emocje. Już ruszyli Tomasz Gollob i Jacek Gollob blisko siebie, nie odpuszcza Jacek, znakomicie atakuje po zewnętrznej i Jacek Gollob na czele. Mimo wszystko chyba pewna niespodzianka, na drugiej pozycji Tomasz Gollob, na trzecim miejscu Michał Robacki, ale tylko przez chwilę, bo już atakuje po zewnętrznej Mariusz Franków, nie, spadł Franków na czwartą pozycję, a więc układ w tej chwili trzy do trzech. Ostre tam było starcie między Jackiem i Tomaszem Gollobem. Na drugim łuku teraz znów Tomasz Gollob tuż za plecami Jacka. No co zrobi Tomasz Gollob? Piękny pojedynek braci, nie ma tutaj mowy o żadnych układach na torze, już nie tym razem, już w tym roku obaj w różnych zespołach. Atak Tomasza Golloba. No ale Jacek ma znakomicie przygotowany motocykl i nie daje się dogonić młodszemu bratu. Świetnie wybiera tą ścieżkę, po której pokonuje kolejne wiraże toru w Bydgoszczy. Odskoczył Tomaszowi Jacek i już nie będzie w stanie wyprzedzić starszego brata Tomasz Gollob. A więc jeden do zera dla Jacka Golloba, a w tym wyścigu w ogóle trzy do trzech, bo na trzeciej pozycji za Tomaszem Gollobem przyjechał Michał Robacki, czwarty był Mariusz Franków, a więc udany, obiecujący początek, szczególnie jeśli chodzi tutaj o żużlowe emocje. Brawo dla Jacka Golloba, trzydzieści lat ma już ten zawodnik.
Jest obrońcą i Złotego Kasku, i indywidualnego Mistrzostwa Polski z ubiegłego. To zanosi się na znakomitą walkę. Hans Nielsen i Tomasz Gollob przegrali swoje pierwsze wyścigi. Hans Nielsen w kasku czerwonym, w żółtym kasku Tomasz Gollob, obok niego w niebieskim Lee Richardson, partner Nielsena, i spod bandy Michał Robacki w białym pokrowcu. Wyścig czwarty. Długo trzymał taśmę sędzia Tomasz Gollob i Hans Nielsen. Kapitalny pojedynek. Ach, jak Tomasz założył się na Nielsena, ten jednak nic sobie z tego nie robiąc wypchnął Tomasza Golloba pod bandę i objął prowadzenie. A więc Nielsen przed Gollobem, trzeci Richardson, czwarty Robacki. Ten bieg na razie Jutrzenka Polonia przegrywa z Pilanami dwa do czterech. Tomasz Gollob znów próbuje ataków, ale nie może zbliżyć się do Hansa Nielsena. W tej chwili wygląda to bardzo dobrze dla Duńczyka, który zyskuje przewagę. Nie są tak szybkie dzisiaj, nie jest tak szybki dzisiaj motocykl, którego dosiada Tomasz Gollob. Nie jest tak świetnie dopasowany jak choćby przed dwoma dniami w Lesznie, czy na torze w Ipswich, co widzieliśmy w czwartek w lidze angielskiej. Hans Nielsen przed Tomaszem Gollobem i teraz defekt Richardsona, a więc odwraca się sytuacja, zamiast cztery do dwóch dla Ludwika Polonii z Piły, w tej chwili trzy do trzech. Pech Anglika Richardsona i oczywiście na trzeciej pozycji Michał Robacki za Tomaszem Gollobem i za Hansem Nielsenem. Brawa teraz od pilskiej publiczności dla Hansa Nielsena, który pokonał po znakomitej walce krawężnika i z drugiego pola startowego partner Rafała Dobruckiego Jarosław Hampel. Wysoka forma Rafała Dobruckiego, Jacka Golloba także. Pilanie to wielcy nieobecni piątkowych finałów Mistrzostw Polski par w Lesznie, ale właśnie tam w Lesznie w półfinale im się nie powiodło. Właśnie tej parze to była jedna z największych niespodzianek, przykra dla kibiców w Pile. I dziś widzimy, że jednak może szkoda, że nie oglądaliśmy Pilan na torze w Lesznie. Bydgoszczanom zapewne byłoby trudniej wywalczyć mistrzowski tytuł. A teraz pojedynek Tomasza Golloba z Rafałem Dobruckim. Zapowiadał Tomasz Gollob, że wreszcie musi przyjść czas na jego zwycięstwa w tym meczu. I zobaczymy. Świetnie tym razem Tomasz Gollob. Kapitalny start Tomasza Golloba. Próbuje wedrzeć się między Tomasza Golloba i Jarosława Hampela Rafał Dobrucki, ale w tej chwili jest trzeci. Tomasz Gollob pewnie na prowadzeniu, na ostatnim miejscu Michał Robacki. Układ w tej chwili na torze na trzy do trzech. Rafał Dobrucki dopiero trzeci, no i jest daleko od Tomasza Golloba. Bardziej chyba Gollobowi mógłby zagrozić Jarosław Hampel, no gdyby miał szybszy motocykl, bo Tomasz Gollob wydaje się, że wreszcie Dopasował swoją maszynę do toru, no popisuje się efektownymi sztuczkami. Tak chyba miało być dzisiaj od początku. Te dwa pierwsze wyścigi troszeczkę Tomaszowi Gollobowi nie wyszły, jeśli chodzi właśnie o dopasowanie maszyny do nawierzchni pilskiego toru. Teraz chyba wszystko wróciło do normy. Znów kapitalna jazda Tomasza Golloba. Jarosław Hampel, Rafał Dobrucki daleko, daleko za Tomaszem Gollobem. Oczywiście już go nie gonią. Jadą po trzy punkty dla swojego zespołu, podobnie jak Tomasz Gollob dla Jutrzenki Polonii. A więc znów remis. Już po raz szósty w dzisiejszym spotkaniu. Remisem kończy się wyścig tylko raz, pięć do jednego. W piątym biegu wygrali Pilanie. Tym razem Tomasz Gollob. Pierwsze dzisiaj zwycięstwo Tomasza Golloba przed Jarosławem Hampelem. Rafał Dobrucki na trzeciej pozycji, na czwartej Michał Robacki. Robert, jak to wyglądało z perspektywy dołu toru tam spod samej taśmy? Czy Tomasz Gollob i Shane Parker będą w stanie ograć Rafała Dobruckiego, aby odrobić te dwupunktowe prowadzenie gospodarzy? A może Rafał Dobrucki zrewanżuje się Tomaszowi Gollobowi? Popatrzmy. Świetnie Tomasz Gollob, ale do, także doskonale Rafał Dobrucki. No ciężko będzie Gollobowi przedrzeć się, tak jest. Znakomicie to zrobił Dobrucki, teraz kapitalna szarża Tomasza Golloba wychodzi na drugą pozycję od razu. Od razu atak fantastyczny. Czy da radę Rafał Dobrucki? Cóż za kapitalna walka w tym wyścigu, równo ramię w ramię obaj. Tomasz Gollob przy krawężniku, Rafał Dobrucki atakuje teraz takie klasyczne żużlowe nożyce i znów wielkie ściganie na torze w Pile. Trudno powiedzieć, który jedzie pierwszy w tej chwili, drodzy Państwo. Tak piękna jest ta walka pomiędzy Tomaszem Gollobem i Rafałem Dobruckim. Machnął tutaj przy linii mety nogą Tomasz Gollob, ale niewiele mu to pomogło, bo Rafał Dobrucki o, zyskał pierwsze miejsce, ale tylko znów na chwilę. Znów Tomasz Gollob jest pierwszy. A więc to wszystko zmienia się momentalnie. Defekt motocykla w międzyczasie Shane'a Parkera, trzeci partner Dobruckiego w tym wyścigu Franków, ale wszyscy patrzą na kapitalną walkę Tomasza Golloba i Rafała Dobruckiego. Ostatni wiraż, czy, czy nie za szeroko Tomasz Gollob? Nie, jednak on pierwszy na mecie, ależ to był fantastyczny bój. Od pierwszych do ostatnich metrów. No nie wiem, może warto by było na powtórkach powtórzyć cały ten wyścig, bo tyle tam było niesamowitych akcji. No teraz brawa przy otwartej kurtynie od publiczności dla Rafała Dobruckiego, dla Tomasza Golloba. Doskonały, doskonały pokaz Speedwaya. Zgodnie teraz obaj podążają y, taką rundę honorową. No nie wiem, Robert, ja jestem cały podekscytowany jeszcze tą walką. Mo- może ty skomentujesz te powtórki na spokojnie.
Oto małżonka Tomasza Golloba również przeżywała te spotkanie. Ma on już tylko praktycznie prestiżowe znaczenie, bo nawet podwójne zwycięstwo Bydgoszczan będzie tutaj na nic, jeśli chodzi o układ tego meczu. Czterema punktami co najmniej wówczas zwyciężyliby żużlowcy Ludwika Polonii Piła. Ale Ryan Sullivan w żółtym kasku, Tomasz Gollob w białym chcą pokonać Hansa Nielsena, który pojedzie w czerwonym kasku, i Jacka Golloba w niebieskim. Rewanż braci Gollobów. Oni rozpoczynali i teraz kończą ten pojedynek. Świetny start pary bydgoskiej Sullivan i Tomasz Gollob na czele. Sullivan teraz znakomicie blokował Hansa Nielsena, który próbował tuż przy krawężniku przedrzeć się na drugą pozycję. Sullivan przy wewnętrznej, bardzo, bardzo szeroko jedzie prowadzący ten bieg Tomasz Gollob. Jacek Gollob tym razem na czwartej pozycji, a do tej pory po czternastu wyścigach to właśnie on był najlepiej punktującym dzisiaj zawodnikiem na torze Pile. Zdobył wcześniej jedenaście punktów. Tomasz Gollob przed Ryanem Sullivanem, Hans Nielsen na trzeciej pozycji, Jacek Gollob na czwartej, a więc tu chyba będzie już wygrana wysoka, pięć do jednego w tym wyścigu żużlowców z Bydgoszczy, no ale Pilanie już na pewno troszeczkę wcześniej odprężyli się po tym, kiedy stało się jasne, że to oni zdobędą dzisiaj dwa punkty meczowe. Ostatni wiraż. Tomasz Gollob wjeżdża na mecie, na metę, kończy swój występ dzisiaj w Pile zwycięstwem. Drugi Ryan Sullivan, trzeci Hans Nielsen, czwarty Jacek Gollob, a więc w pojedynkach z bratem jeden do jednego, pięć do jednego w tym wyścigu dla żużlowców z Bydgoszczy. No i ostatecznie w całym spotkaniu czterdzieści siedem do czterdziestu trzech wygrywają żużlowcy Ludwika Polonii Piła z Jutrzenką Polonią z Bydgoszczy, ponieważ dwoma punktami przegrali tylko w Bydgoszczy zawodnicy z Piły, a więc w bilansie tutaj dwóch spotkań są lepsi o dwa oczka. Przed chwilą obaj bracia Gollobowie pozdrowili małżonkę Tomasza Golloba, Brygidę, która oglądała to spotkanie tutaj z trybuny honorowej, a więc przy równej ilości punktów na końcu sezonu to może mieć znaczenie. W takim przypadku wyżej w tabeli sklasyfikowani byliby żużlowcy Ludwika Polonii Piła i to jest coś, co ich dodatkowo cieszy, oprócz tego, że zdobyli zwycięskie dwa punkty w tym spotkaniu. Jak ocenisz